Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj sobie pogramy w, jak widzicie, chociaż o, tutaj piszę, Unturned. Unturned to jest darmowa gra na Steamie, więc możecie sobie w nią popykać. I dzisiaj sobie w nią pogramy. To jest taki jakby Minecraft, ale ze strzelbami, jedzeniem, piciem, energią. Tak jak w Minecrafcie jest tylko jedzenie, na modach picie i serduszka, to tutaj masz życie, energię, jedzenie, picie i chyba toksyczność, jakoś tak to się nazywało. Dawno w to nie grałem, więc o ile pamiętam, jest tutorial, więc sobie najpierw pogramy w tutoriala. Oczywiście, jeśli chcecie, to możecie zalajkować ten film i dać suba, jeśli tego nie robicie, a to by było bardzo dziwne. Chociaż w sumie nie, bo mogliby być nowi subskrybenci. Dobrze, ja sobie to tylko przyciszę. Znaczy u wszystkich przyciszę, bo to pewnie głośno trochę jest. Na 52 dam, będzie ok. Coś tutaj włączyłem. Dobra. Ja sobie też tak troszeczkę przyciszę, żeby ten looking jump space. Aha, no tak to. Nagrywam je typu. Dobra. Musiałem sobie myszkę zrobić. Co tutaj mamy? Widzicie, mamy plecak. Na F się brało. O kurde, o ziomek. Tutaj mamy jedzenie. Tutaj mamy picie. Tutaj mamy karabin, jak sami widzicie. Po prawej dolnym jest ten. Auto safety semi. To trzeba jest kilka map i trzeba po nich chodzić i zbierać właśnie oto takie rzeczy. To jest magazynek. To jest obrazek. Aha, to jest woda, dobra. Tak sobie pływamy. To okej. Dobra, mniej więcej już mi się wszystko przypomina. To nie ma tak źle. Chociaż mój kuzyn, którego pozdrawiam, to on sobie już dom tam wybudował i w ogóle ja nawet nie wiem, o co chodzi. Na którym się otwiera. Na Q, T, T, na I. O, inwentory G. Dobra, mamy inwentory i ja chcę to na razie. Equip. Dobra, no.
Dałem. F to drive. Nie wiem, dobra, ale jedziemy. To mamy kilometry na godzinę, serduszko auta, o ile wiem. A na którym się tak dobrze hamuje? Na spacji? Ja sobie jeszcze trochę pojeżdżę, bo... Popatrzcie, już kolejny radiowóz. Dobra, jakoś to się tam wykombinuje podczas gry. O, super, nie! <laughs> No muszę jakoś wyjechać, no. Przy okazji zobaczę, na którym się hamuje. Na spacji. Wiedziałem, dobra. Lecimy dalej. Chyba mam włączony mikrofon. Mam. Na X. Później na Z. Dobrze, że mi przypomnieli. Tutaj mamy deski. Płot to jest. To jest płot. Fajny płot. To też możemy wziąć i to także. Tutaj mamy, żeby sobie napełnić. Tutaj mamy jakiś owoc, batonik i farming. Aha, to są rzeczy, aby mógł coś tam sobie siać, żeby mieć więcej hajsu. Tutaj mamy oczywiście, to się robi tak, że tutaj, już wiecie. No i tutaj mamy na przykład drzewka, tutaj są te owoce. I niektóre można zjeść, niektóre nie można. I rozwalamy drzewa tak, że w nie bijemy. Dobra, to by zajęło dużo czasu, a ja chcę sobie tak jedną giereczkę i kończymy, bo te filmy też nie muszą być aż takie długie. No i po to wcześniej dostaliśmy. To jest chyba bandaż jakiś taki do usztywnienia. O, widzicie? Teraz sobie usztywniłem i mogę chodzić. Głupie to, ale niech będzie. Tutaj mamy wędkę. Weź ją. No, weź ją. Equip. No. Equip. Ej, ale to zmienili, lol. Możemy sobie... Aha, tak zabieramy, okej.
Wow. Ta woda jest strasznie dziwna tutaj. Dobra, nie będziemy czekać. Te rzeczy już wiemy. Idziemy sobie do góry. O, i widzicie nawet lewy dolny. Mamy, że chce mi się pić i w 82% jestem jakby popity. Teraz bierzemy to. Equip. Pijemy sobie trochę. I mamy teraz setkę. I mamy... Nie, nie mamy już. Co, to po co są te procenty, jak to się na jednego hita bierze? I sobie bierzemy equip, to też jest chyba do jedzenia, no. I teraz mamy jeszcze full jedzenia w dodatku. Co to jest? To, co to jest? To jest do rozpalenia ogniska. Tutaj jeszcze dostaliśmy. To jeszcze dostaliśmy. Wow! No i mi znikło. <laughs> Jedno. Dobrze. To food. Aha. Z jednego tam zrobimy craft. A ja tego nie mam. Czekajcie. Mamy to jeszcze. Whip. Bo my powinniśmy mieć wszystkie rzeczy, żeby sobie to zrobić. No to jakaś będzie. Chociaż to auto nie ma silnika. Nie wiem, czy już wystarczy, czy nie, po prostu leję. Ej, to auto jeździ, lol. Co jest? Jest drugie. Jak szybko mieć dwa auta? Dobra, to idziemy sobie na normalny. Na normalny tryb. Single player. <sighs> Tutaj będzie szaro. To jest Rosja. <laughs> Tu będzie zimno, mi będzie zimno od razu. To jest w ogóle, ja mogę to? Bo kiedyś nie mogłem, pamiętam. Dajmy play. Jak się nie uda, to sorry, ja bym chętnie ten zamek sobie zwiedził. Ale ten zamek pewnie jest na jakimś drugim końcu mapy, a ja się zrespię na innym końcu, nie?
Tak wygląda ta giereczka. Mamy 2T i jakby ktoś interesował, jaki strój ja mam, to dostałem go... Ty. Jak to teraz ułożyć? Aha, dobra. To dostałem go tam po czymś. Nie wiem po czym. No jakoś się tam dostaje i dostałem. Zamku jak co to nie ma. Nie widzę, ale tam jest pierwsze miasto. Drzewka się tutaj zbiera i ogólnie powiem wam fajną historię, którą usłyszałem jak że tak powiem maniaczyłem. Grałem sobie po prostu codziennie, bo mi się spodobała giereczka. Chciałem dojść do poziomu jak mój kuzyn właśnie, że tak, że miał dom i tym podobne. Z nimi się tam możemy bić, ale to strasznie dużo HP mi zabierze. Co to jest? To jest skuter wodny, dobrze, dobrze wiedzieć. Dobra, i zbieramy te tutaj rzeczy. Jak będą, to... Tam też coś jest. Tam jest chyba broń. Ja chcę broń. No coś tam jest, widzicie, nie? Nie, to nie jest broń. Typo jest na tym. Nie, to nie jest typo. Dobra, mamy tutaj jakieś ciuchy. A nie, je się przyda, bo chyba z nich się coś robi, nie? Repair. Ta, coś się z niej... Aha, że takie coś. To nie, nie chcę. Nie chcę, ziomek, nie chcę. Nic tu nie ma. Polecimy sobie tam do pierwszego domku, tam jest typo. Te leżące są najbardziej w kur... W ogóle ja tak już hop siup, a tu kurde nawet nie wiem, czy paliwko jest. Jest. Dobra, jest. A tam chyba nawet nie ma drugiego końca tylko. Dobra, zobaczy się. Muszę iść, bo już mam jakby mało HP, a widzę, że już się trochę ściemnia. Łódka tutaj jakaś. Lina może w niej będzie. Nie ma w niej nic. Dobra, mamy batonika. Jest dobrze.
Zobaczył mnie, czy co? Jak można w lodówce nic nie mieć? To na moją niekorzyść jest. Mam taką pralkę w domu. Jest za winklem. Ale może za winklem nie. O, magazynek. Nic w nim nie ma, o ile przeczytałem dobrze. Dobra, tam jest łóżko. Oni mogą przechodzić przez te okna. O ile tak są rozbite, ale no. W szafie siedzi. Jest coś tam? Nie ma. Nie chcę się z nimi tak bić od razu. O, patrzcie, jaki skryty. Fajnie, że go znalazłem. On mnie może widzieć, o ile pamiętam, ale nic nie zrobię, jak tak sobie tutaj przejdę. Usłyszycie, jak wydrze mordę i wtedy zacznie biec. Chyba że będziecie za blisko, nie? Paintball. Nie mam żadnego. To może będzie. <gasps> Jest lornetka. Lornetka jest fajna. Polecam lornetkę. Co to jest? Telefon. Mamy kukurydzę. Super. Co jest? <laughs> Jedna taka giereczka i sobie skończymy. Jedyne, co może być w takim... A w ogóle są fajne sposoby, żeby mieć dom, nie? Że zbieracie te wszystkie obudowy, dajecie je na okna i sobie macie. Jest latarka. Schowaj to. Że nic tutaj innego nie... O kurde! Jak się przestraszyłem. Oni są szybcy i oni mnie denerwują. Ej, nie, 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 nie! O. Ej, nawet nie zabrał mi aż tak dużo HP. Z nimi się bije tak, że oni nie biegną jak ten, bo to był pies. Tylko oni...
Tylko oni sobie... Dobrze, jestem. Tam widzę, jest jakiś plac zabaw. Ej, fajne to. To są Niemcy. Germany. Nazywa się ta mapa. Więc ja myślę, że to są Niemcy. Nawet była flaga na miniaturce Niemiec. O kurde, nie zauważyłem gościa. Skubany opanował sztukę kamuflażu. Uczył się u Bruce Lee. Komputera nie możemy wziąć. A tam koło tego facia nic nie ma, o ile wiem. Jest tu ktoś. Najgorsi są ci leżący, bo ci leżący to ci, co leżą. Wy na razie widzieliście stojącego i na czterech łapach jak pies, ale są też ci, co leżą i jak oni ciebie ugryzą, to powoli tracisz HP, bo oni tam są jacyś tacy tam, wiecie. X, nie ma tam nic. Jest woda, woda jest. Jest do góry. Bo abym u góry nikogo nie spotkał, to się będę cieszyć. Plecak, fajnie. Dodatkowe miejsce. Pełno ciuchów. To jest pancerz. Mamy grabie. Grabiami można bić. Więc... Nie, to nie są grabie, tylko kopaczka jeszcze lepiej. I w sumie, czekajcie. G, sorry. Trochę zamułem. To tu, a ty tu. No i fajnie. Kolejne pokoje. Teraz ja się nie boję. Możemy tak albo tak. To jest mocniejszy cios, ale szybciej się regeneruje siła, nie? To w każdych grach takich w tym stylu jest. To nie powinno was zdziwić. O, magazyn. Tutaj mamy młotek. Młotek. To sobie weźmiemy młotek. Młotek. Co tutaj mamy? Taśma. Taśma się przyda. Wszystko się w sumie przyda. Post. Grocer? Co? Czekaj, czekaj, czekaj.
Tutaj mamy latareczkę. Nie latareczkę, tylko... Nie wiem. Ej, nie można, serio. Fuck. Grocer. Nie mam pojęcia, co to jest. Jest... O, rower. Nigdy nie jeździłem w tej grze rowerem. To będzie chyba jakaś piekarnia. Tam jest ten leżący. Kolejne domy. Nic takiego. Dobra, to mi się zdaje, że sobie pójdziemy w tamtą stronę. Zobaczę, że się tak ściemnia fest, to wiecie co. To se pójdziemy. To se pójdziemy tam. Na ten skuter ładny. I nie chcę też tak lecieć, bo fajnie mi się gra jak na razie. Mam nadzieję, że wam też się to miło ogląda. O, glue. Fajne, bo tym, o ile pamiętam, można sobie rany leczyć. Latarka. Ile mamy latarki? 13. Dobra, weźmy sobie. Jest batonik w piekarniku. Dobrze. Może mąż. Mąż podjadał w nocy i wszystko mu żona schowała, nie? No to... O kurde, o kurde, o gościu. A, czekaj, a tego nie można było łączyć? Aha, jeszcze dwa takie cynksie. Dobra, to tą najgorszą sobie wywalimy. Czyli tą. Drop. I tą sobie weźmiemy. Bo po co mam, kurde, trzy latarki trzymać? One nie są aż tak ważne, bo jak znajdziemy śpiwór, to możemy sobie pójść spać. A w nocy to są w ogóle takie dziki, o ile wiem. Dinner, dinner, czyli tam będzie żarcie. Serio, ziomek, weź sobie idź. U góry też jest gościu. Jedną mam. Nie potrzebuję drugiej. Co jest? Dupą kręć, tak? <laughs> Co jak mu tak zza pleców pójść? No, taką kosę sprzedać?
O, a, wstań, wstań, gościu. Ej, ja chciałem wstać i klikałem X. On mi uciekł. Dobra, home, ej. Ja home chciałem, a nie reset. Co tam jest? Ej, jacht. To jest takie miasto. <gasps> Ten, podwodne miasto. Zalało ich. Tutaj może się zombiaków nie będzie. Nie no, wszędzie będą ci frajerzy. Chyba że to jest bug. Nie no, wolniej chodzę i słychać. To nie jest bug. Dobra, to ja odpalam streama. <laughs> To ten odcinek będzie jutro. Znaczy na następny ten, a dzisiaj sobie streama zrobię. No to siema, do zobaczenia, elo.